Witam Was serdecznie, moi kochani, z tej strony Wasza ulubiona wiedźma. Witam Was na czytanie tygodniowego horoskopu dla wszystkich znaków zodiaku. Zapraszam. Zacznijmy od barana. W tym tygodniu rydwan, karta złodzieja, czy karta straty. Moi kochani, co nagle to po diable w tym tygodniu. Zastanówcie się dobrze, żebyście nie byli na czymś stratni, bo wszystkie te decyzje, które są podejmowane z rydwanu przy tej karcie wróżą stratę, wróżą nie to, co chcieliście osiągnąć. Nie możecie ryzykować. To nie jest dobry tydzień na podejmowanie ryzyka. Byk. Co u byka? A u byka karta gwiazdy i mamy ósemkę buław, kochani. Aż sobie okulary założę. Moi kochani, przyglądacie się czemuś. Jesteście w sumie zdecydowani na coś, ale jeszcze uważacie, że ten czas nie nadszedł. Jest tutaj karta gwiazdy, czy szczęśliwa gwiazda, los Wam sprzyja. Możecie śmiało podjąć tą decyzję, z którą się nosicie w zamiarach od jakiegoś czasu. Bliźnięta. A co u bliźniąt? A u bliźniąt, o wow. A u bliźniąt karta wisielca. Karta wisielca, karta sądu zmartwychwstania, prawda? Jeżeli coś było pogrzebane, jeżeli z czegoś zrezygnowaliście, warto wrócić do tego samego projektu, chociaż ten projekt teraz nie będzie miał szansy na to, żeby się zrealizować, ale później zrealizuje się na tyle, że będziecie bardzo usatysfakcjonowani z tego, że taką decyzję teraz podjęliście. <clears throat> Ja wiem, że to jest trochę zawiłe, ale warto rzeczywiście to zrobić. Warto rzeczywiście to zrobić. Moi kochani, ja przypomnę, że te czytania są bardzo ogólne. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czasami jest tak, że ten horoskop nie trafia, prawda, do Was. Macie wrażenie, że nie trafiło, że coś przeszło obok, że nie jest to sedno, prawda? Wtedy zapraszam na czytania indywidualne, popatrzymy dokładnie w karty, sprawdzimy, postawimy dokładny rozstaw, będziecie mogli zadać pytania i sprawdzimy, co nam los niesie. Moi drodzy, Raki. Raki w tym tygodniu. Raki w tym tygodniu zmierzą się z tajemnicą, która idzie z karty wieści, czyli z karty, to są podszepty, to są takie informacje, ale one są z cienia. One nie są powiedziane całe, one są półsłowem powiedziane. Niby wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale tak naprawdę to nikt nie wie, o co chodzi. Takie to informacje w tym tygodniu do raków będą docierać. I teraz tak, nie bierzcie tego specjalnie do siebie, bo możecie przesadzić, bo niekoniecznie o was w tym wszystkim chodzi. Bardzo możliwe, że jesteście nadwrażliwi na to wszystko, co usłyszycie. Nie bierzcie tego do siebie. Naprawdę nie warto. Raki. Lwy. Lwy. Co u lwa? A u lwa? Bardzo proszę. U lwa zdecydowane działania. Siła skoncentrowana na czymś, co ma być realizowane w tym tygodniu. I teraz tak, moi drodzy, nie zniechęcajcie się, bo jeżeli się okaże, że coś nie jest do końca dopięte, że coś się przesunęło w czasie, nic nie szkodzi. I tak osiągniecie cel. Ważny jest spokój, ważna jest stabilizacja. Taki to tydzień u lwa. Panna. Panna. Panna, wow, panna w tym tygodniu zrealizuje wszystko, co chce. A pod szczególną taką pieczą, taką opatrznością, prawda, pod taką szczególną, szczęśliwą gwiazdą są wszystkie sprawy związane z budową czegoś nowego, z nowym projektem, z budową czegoś od podstaw, czy to jest znajomość, czy to jest związek, czy to chodzi o pracę, wszystko co nowe, co jest budowane od samego początku, pomimo to, że jest z rydwanem tutaj związane, czyli z tym pędem, z tym rozmachem. Wszystko zakończy się szczęśliwie. Bardzo dobry tydzień, bardzo dobry tydzień dla panny. I waga. Waga. Waga rozważa, waga waży. Moi kochani, piątka.
Coś związane z dzieciństwem, z kartą, karta dzieci. Bardzo możliwe, że jest to spotkanie kogoś z czasów dzieciństwa, z wczesnej młodości. Jest to bardzo przyjemne, bardzo takie budujące. Bardzo fajnie spędzony czas w tym tygodniu z tą osobą, ewentualnie rozmowa telefoniczna, ewentualnie jakieś wieści od kogoś. Właśnie z tego okresu. Moi kochani, jest też karta czegoś nowego, coś, z czym już pożegnaliśmy się, z czymś, co wydawało nam się, że tego nie jesteśmy w stanie zrobić, nie jesteśmy w stanie osiągnąć, a teraz nam się otwierają nowe możliwości i mamy siłę, żeby iść do przodu. Taki to tydzień uwagi. Moi kochani, ja zapraszam serdecznie na rytuały, zapraszam serdecznie na moją stronę, na TikToka zapraszam, lajkujcie, subskrybujcie. Odnośnie jeszcze rytuałów, moi drodzy, nie bójmy się rytuałów. Rytuały przybliżają nas do marzeń. Potrafimy tak pokierować swoim życiem, potrafią nam podjąć decyzję, tak ukierunkować pewne sprawy, usunąć przeszkody, że naprawdę warto z nich skorzystać. Serdecznie zapraszam. I teraz skorpion. Co u skorpionów? Co u skorpionów? Skorpiony będą skoncentrowane, zdecydowane, ukierunkowane na jeden cel w tym tygodniu, będą się tym zajmować, będą parły do przodu i uda im się to jak najbardziej. Mamy koło fortuny, czyli jesteśmy w stanie odwrócić los, jesteśmy w stanie odwrócić to koło do przodu. Tą sytuację, w której jesteśmy, odwracamy. To jest takie 180 stopni. Taki to tydzień u skorpiona. A u strzelca? Cóż u strzelca? Strzelce, strzelce, strzelce. Pieniądze. U strzelca zyski w tym tygodniu. U strzelca doglądanie czegoś. U strzelca podjęte decyzje. Podjęte decyzje, czeka strzelec tylko na odpowiedni czas, żeby je wdrożyć. Taki to tydzień. U strzelca koziorożec. A u koziorożca? A u koziorożca? O, królowa, proszę.
U koziorożca ktoś sercu drogi, ktoś, kogo kochamy, kogo darzymy uczuciem, sprawi nam niespodziankę, przyjemność, coś, co nas zachwyci, coś, co nam doda skrzydeł, porwie nas do przodu. Moi drodzy, bardzo fajny tydzień. Bardzo fajny tydzień. Nie bójcie się odpowiedzieć, jeżeli będziecie mieć jakąś wiadomość od kogoś. Nie bójcie się na nią odpowiedzieć, bo tutaj czeka Was przyjemność, czeka Was taka miła, sympatyczna, przyjemna niespodzianka i fajnie spędzony czas przy tym wszystkim. Wodnik. Co u wodnika? A u wodnika mamy kartę głupca, kartę zerówki. Patrzymy w przyszłość w tym tygodniu tak otwarcie, z taką ufnością dziecka, z taką nadzieją. I te nadzieje mają szansę jak najbardziej powodzenia, mają jak najbardziej szansę w tym tygodniu się spełnić. Mamy szansę dojść dokąd zmierzamy. Mamy też taką energię, taką pierwotną, taką dziecięcą ufność we wszystko, co będziemy robić. Bardzo dobry tydzień. Tutaj jest też siódemka buław, czyli przystąpimy do działania, przystąpicie do tego działania. Dacie się ponieść tej energii, która przy Was jest. I ryby. I ryby, moje kochane ryby. Co u Was? Ryby, ryby. Początek tygodnia taka, nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić. Staniecie przed sytuacją, w której nie będziecie pewni, nie będziecie się czuli komfortowo, ale przyjdzie Wam z pomocą ktoś, kogo bardzo dobrze znacie, kogo znacie już od dawna. I nie pozbędziecie się w tym tygodniu tej niepewności, ale wyjdziecie z tego z taką obrotną ręką, z taką ufnością, że dobrze zrobiliście. Jest takie poczucie takiej pewności, że to, co zrobicie na końcu tygodnia, bo tutaj jest jeszcze coś do zrobienia, jakiś nowy, coś nowego, to jest takie ziarenko, które zasadzamy, a później będziemy zbierać z tego plony. I takie ziarenko wy zasadzicie w tym tygodniu. Moi kochani, na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo. Do następnego razu.